Siemano, jestem Kamil, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. Moi drodzy, w tym odcinku dostaniecie już save'a do pobrania tego świata. I na odcinek numer 1, tak jak widzieliście po wstawce, po takich przelotach, takich różnych, myślę, ujęciach ładnych, które zrobiłem, mamy skończony Nether. Kończąc Nether, od razu też mogę wam powiedzieć, zaczynamy z projektem Endu, czyli na razie głowa smoka w portalu. Będziemy wchodzić do głowy smoka i będziemy wbijać do portalu. Drugim też punktem, który właśnie kończę, jest ta góra. Przerabiam ją na dirta, żeby ona ładniej wyglądała, ale to dzisiaj nie tym się zajmujemy. My wchodzimy do Netheru i już wam prezentuję to, jak to wygląda ogólnie całościowo, jak wejdziecie jako gracze. Portal. Portal jest w głowie szkieleta, ale to na końcu. Cały styl netherowy chciałem oprzeć na jakiejś dużej świątyni, która będzie takim punktem centralnym tego miejsca. Więc odejdziemy sobie kawałek, żeby z góry to widzieć i wam pokażę tą świątynię. Myślę, że efekt tej świątyni, że ona jest punktem centralnym, osiągnąłem, bo las nie zasłania jej całej, tylko widać te górne filary i ten dach taki jakby nieodwzorowany, tylko on się wbija w oczy z daleka, że widać, że tutaj jest cegła i netherowa cegła. Styl netherowej twierdzy chciałem zachować tymi nowymi biomami, co pododali do Minecrafta. Ja mówię na to niebieski, czerwony las, no ale one jakoś się te drzewa nazywają. Wybaczcie, nie pamiętam nazwy. Ale chciałem zrobić połączenie jednego lasu z drugim, który się łączy na ścieżce. I tu właśnie z tej strony to tak to wygląda, że tu mamy łączenie i mamy przejście przez czerwony las do środka i przez niebieski. My się przejdziemy przez niebieski, bo niebieski też jest naokoło zrobiony świątyni. I jest zrobiony też tak, że daje nam tutaj efekt, że jest zagęszczony, jest bardzo gęsty. Więc naprawdę tutaj na shaderach można się bardzo fajnie przejść i ładnie to dosyć wygląda, myślę. Front wygląda naszej świątyni w ten sposób, że mamy tutaj wyjście główne i możemy sobie iść dalej w nether. Z tej strony podchodzimy do środka i mamy główne wejście do świątyni. Świątyni styl chciałem zachować taki, tak jak widzicie, opuszczony, czyli jest w punkcie centralnym szkielet, który jest taki jakbym, nie wiem, nazwać ochroniarz Bożek, jak zwał, tak zwał, <laughs> moi drodzy. No ale taki miałem pomysł, żeby zrobić głowę szkieleta. Chciałem zrobić czaszkę ludzką, ale to byłoby kserowanie innych projektów, więc postanowiłem, dobra, zrobię szkieleta i będzie, i zrobiłem płonącego szkieleta i takie jakby tutaj martwe zwierzęta, żebra z kości, no kurde, nie wiem jak to nazwać, no ale takie coś zrobiłem, które też nadaje tutaj dosyć ładnie, uzupełnia wnętrze i można sobie też parkura poćwiczyć. <laughs> Haha, nawet o tym nie wiedziałem. Dobra, jeszcze jest jedna ciekawostka w tej budowli. Kończąc temat właśnie świątyni, idąc czerwonym szlakiem od strony właśnie naszego szkieleta, idąc tym czerwonym szlakiem w tym kierunku, żeby iść na tyły budowli, mamy tu ścieżkę w prawo. Zrobiłem nam jeszcze punkt widokowy i to w takim fajnym miejscu, że stąd no nie widzisz, jedynie widzisz to, że tam coś jest. No ale jak się nie popatrzysz, no to co tu zobaczysz? Gówno zobaczysz, że tu nic nie ma, jakaś ścieżka. Idziesz tędy dalej i też nic nie zobaczysz, bo jest tak zagęszczone, że nie widać i jeszcze tu jest ta półka na dół. To też ona zasłania tą klatkę, ale wchodząc tu już widać, że ta klatka schodowa, coś tu się dzieje. Nie przejmując się tym widokiem, idąc do góry, mamy... <laughs> Dobra, idąc do góry. Nie przejmując się tym widokiem, idąc tędy, mamy wejście przez taką imitację jaskini chciałem zrobić. Nie wiem, czy mi to dobrze wyszło, ale no myślę, że tak, że taka coś jakby jaskinia, że ta droga prowadzi w jaskini. No i cała jest zrobiona schodami, żeby nam się wygodnie szło. Zakręty też fajne zrobiłem, nie zrobiłem takich zwykłych, tylko takie totalnie randomowo na stylem jaskiniowym, tak mogę to nazwać. I mamy też dosyć ładny punkt widokowy w Netherze. Też myślę, że to ładnie wygląda, bo mamy widok na ten tak jakby, ja nazwę to mroczną strefę Netheru i mamy też podgląd na nasz spawn od góry, moi drodzy. I to by było w sumie na tyle w tym materiale. Skończyłem dla Was Nether. Link do pobrania mapy macie jak zawsze w opisie. Zachęcam gorąco do pobrania i do przejścia się, bo naprawdę koordynaty 00 najłatwiej jest trafić. No i wszędzie, gdzie idziecie, to są doprowadzone ścieżki, szlaki. A ja zabieram się dalej za budowanie i montowanie odcinków. Trzymajcie się i dzięki Wam za obecność. Nie zapomnijcie o ocenie materiału. Siemanko.